Żył sobie we Francji pewien pobożny chłopiec, który był nieuleczalnie chory. Ciało jego pokryte było ropiejącymi wrzodami. Ojciec zatwardziały komunista nienawidził Kościoła Chrystusowego. Matka poszła za mężem ateistą i od kilku już dziesiątków lat nie praktykowała. Marzeniem chłopca była pielgrzymka do Lourdes. Tata niedowiarek długo stawał okoniem, ale w końcu pozwolił, zabraniając jednak kategorycznie wspominać przy nim imię Boże. Chory i matka znaleźli się więc w sanktuarium. Chłopca umieszczono w szpitalu pod okiem pielęgniarki. Stan jego mimo kąpieli w cudownym źródle nie poprawiał się. Serce matki krwawiło. Oddawała się smętnym rozmyślaniom. Na trzeci dzień przemogła się wreszcie, opłakała gorzko swe bezbożne lata, wyspowiadała się, przyjęła komunię. W tym czasie chłopiec wyznał pielęgniarce, po co przyjechał do Lourdes. Po nawrócenie dla swojej mamy. Przedkładał je ponad własne uzdrowienie. Jakże wielka była jego radość, gdy dowiedział się, że przyjęła ona święte sakramenty. Niedługo już żył po powrocie z pielgrzymki do domu. Gorzko płakał nad trumną syna ojciec niedowiarek. Oblicze zmarłego było pogodne, wyrażało pokój nie z tego świata. Ojciec powiedział nagle do żony: Chcę spotkać się jeszcze z moim synem. Wierzę w tego, w którego on wierzył. Zaprowadź mnie jutro do księdza. Chcę się wyspowiadać.